Cześć, ja jestem Olek i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam moją kompletną kolekcję UEFA Euro 2016. Na pierwszej stronie były karty z logami danych reprezentacji. Na środku było logo Euro 2016. Dalej mamy trzy karty. Oficjalna maskotka, trofeo oraz piłka. Tutaj karty się układało od lewej do prawej. Za przykład dam Wam na przykład Panini FIFA 365. Tam w ten sposób się układa karty. Dalej mamy zawodników top. Jest tutaj top scores, top assist oraz top minutes played. Czyli top bramek, top asyst oraz najwięcej minut na boisku. W top scores jest Lewandowski 13 bramek, Ibrahimowicz 11 bramek i Miller 9 bramek. Z top assist jest Weiss 6 asyst, Milik 6 asyst oraz Shaqiri 5 asyst. Top minutes played, czyli najwięcej minut, jest Isaksson 1080, Jarmolenko 1055 oraz Dzsudzsák 1045. Dalej jest 6 legend. Robbie Keane, Casillas i Ronaldo. Dalej są pozostałe trzy legendy, czyli drużyny Niemcy, Hiszpania oraz Francja. Dalej są trzy karty Time Machine. Buffon, Ronaldo oraz Ibrahimowicz. Dalej są trzy karty Friend and Foes, czyli zawodnicy, którzy grają w tych samych klubach piłkarskich, ale na Mistrzostwach Europy będą przeciwko sobie. Jest tutaj Miller oraz Lewandowski, Verratti i Ibrahimowicz, Pogba i Lichtsteiner. Dalej mamy reprezentację. I tutaj było tak. Każda reprezentacja miała po 18 zawodników. Na początku było logo, na końcu było karta 11. I były tutaj karty takie jak Goalstopper, Top Shooter, Next Generation, One to Watch i Game Changer, Double Trouble, Inventis.
I inne. Na przykład Dynamo, Key Player, Goal Machine. Ja będę Wam czytał tylko te specjalne, czyli Goalstopper, Top Shooter, Next Generation, One to Watch, Inventiveness, Game Changers, Double Trouble. I mamy tutaj tak. Goalstopper, czyli bramkarz Courtois. Top Shooter, czyli najlepszy zawodnik Vincent Kompany. Next Generation jest Carrasco i Denayer. One to Watch De Bruyne. Inventiveness jest Hazard. Game Changer Mertens. Double Trouble Benteke i Lukaku. Dalej są Czechy. Goalstopper Peter Czech. Top Shooter Rosicki. Ekspert Czech. Inventiveness Rosicki. Double Trouble Szkoda i Doczkal. One to Watch Kadebarek. Game Changer Lafata. Dalej są Niemcy. Neuer Goalstopper, Müller Top Shooter, Expert Schweinsteiger, Next Generation Ginter i Can, Game Changer Reus, Inventiveness Özil, Signature Hummels. Dalej jest Anglia. Goalstopper Hart, Rooney Top Shooter, Defensive Rock Cahill, Expert Rooney, One to Watch Vardy, Next Generation Stones i Barkley, Game Changer Rooney. Hiszpania. Goalstopper Casillas, Iniesta Top Shooter, Game Changer Morata, Expert Casillas, Signature Costa, Double Trouble Silva i Cazorla, Defensive Rock Ramos. Dalej Francja. Goalstopper Lloris, Top Shooter Pogba, Game Changer Schneiderlin, Inventiveness Pogba, Double Trouble Griezmann i Martial, Defensive Rock Varane, One to Watch Lacazette, Chorwacja. Goalstopper Subasic. Top shooter Srna. Ekspert ponownie Srna. Game Changer Perisic. One to Watch Kalinic. Inventiveness Modric. To jest karta Passion and Pride. Dalej Islandia. Goalstopper Halldórsson. Top shooter Sigurdsson. To jest karta, są dwie karty Making History, czyli to jest, z tego co wiem, ich pierwszy awans. Dalej jest One to Watch Gudmundsson, Game Changer Sigthorsson. Kolejna karta Passion and Pride. Dalej są Włochy. Buffon, goalstopper, top shooter Verratti, Double Trouble Candreva i Pele, Game Changer Eder, Inventiveness Sharway, Singatu Buffon, Expert Buffon. Węgry. Goalstopper Király. Top shooter jest. Top shooter Dzsudzsák. Tutaj jest Making History. Prawdopodobnie ich pierwszy awans. Do 99%. Tutaj Next Generation Kleinheisler oraz Nagy, Inventiveness Dzsudzsák, Passion and Pride. Irlandia Północna. Goalstopper McGovern, Top Shooter Davis, Making History. To ich pierwszy awans był. Double Trouble Lafferty i Davis. One to Watch Norwood i karta Passion and Pride. Oczywiście zawsze na końcu jest 11. Dalej jest Austria. Goalstopper Almer. Top shooter Alaba. One to Watch Alaba. Next Generation Hinteregger i Sabitzer. Making History oraz Passion and Pride. Polska. Goalstopper Fabiański. Top shooter Lewandowski oczywiście. One to Watch Krychowiak. Double Trouble Milik i Lewandowski. Defensive Rock Glik. Game Changer Lewandowski.
I Inventivenes Mila. Portugalia. Goalstopper Rui Patricio, Ronaldo Top Shooter, Expert Ronaldo, Defensive Rock Pepe, Singapur ponownie Ronaldo, Game Changer Quaresma oraz Passion and Pride. Irlandia. Goalstopper Given, Top Shooter Kin, Expert Given, Double Trouble Long i Walters, Inventivenes McGeady, One to Watch Brady i karta Passion and Pride. Dalej Rumunia. Goalstopper Tatarusanu, Top Shooter Rad, One to Watch Ando, Inventivenes Sean Manter, Sean Martean, Defensive Rock Chirisesz, Expert Rat, Game Changer Budescu. Dalej Rosja. Goalstopper Akinfeev, Top Shooter Dżagojew. Dżagojew. Czekajcie. Coś tu pokręciłem. Czekajcie, zrobię cięcie. Okej, dobra, już jest. To jest Double Trouble, Kokorin i Dziuba. Game Changer Kokorin, Defensive Rock Ignasiewicz, Ignaszewicz, Inventivenes Dżagojew, One to Watch Szatow. Dalej jest Albania. Bramkarz Berisha, Top Shooter Kana, Making History, bo to ich pierwszy awans. Tutaj jest Taulant Xhaka. Tutaj również on. One to Watch Taulant Xhaka. I wiem, że tutaj była karta błąd. I tutaj właśnie ją macie. Dwie karty 349. Tu nie mam 348. Jakoś tak dziwnie tutaj wyszło, to karta błąd jest. Dalej jest jeszcze Passion and Pride. Dalej jest Słowenia.
Jest goalstopper Kozacik. Przepraszam, to jest Słowacja. To jest top shooter Hamšík. Making History, bo to ich pierwszy awans. Double Trouble Hamšík i Kucka. Defensive Rock Škrtel oraz karta Passion and Pride. Szwecja. Goalstopper Isaksson. Top shooter oczywiście Ibrahimowicz. Game Changer Ibrahimowicz. Inventivenes Ibrahimowicz. Czy to, no Ibrahimowicz to naprawdę. Trzy karty, to jeszcze specjalne, to naprawdę nie, nieźle. One to Watch Guidetti, Expert Isaksson oraz Passion and Pride. Szwajcaria. Goalstopper Sommer, Top Shooter Shaqiri, Game Changer Drmić, Double Trouble Drmić i Mehmedi, One to Watch Embolo, Inventivenes Inler oraz karta Passion and Pride. Turcja. To jest goalstopper Babacan, Top Shooter Turan, Game Changer i Zakup, One to Watch Tyre, Inventivenes Çalhanoğlu, Next Generation to jest Izakup oraz Tufan i Game Changer Yilmaz. Ukraina. Piatow goalstopper, Jarmolenko top shooter, Double Trouble Kravec i Selezniow, One to Watch Sydorczuk, Inventivenes Konoplianka, Game Changer Jarmolenko, drugi Game Changer to jest Garmasz. I ostatnia reprezentacja, ostatnia. Tak, to już ostatnia. Walia. Goalstopper Hensi. Top shooter to oczywiście Bale. Making History. To chyba był ich pierwszy awans. Next Generation Williams. To jest Jonathan Williams i Gregor Williams. Signature Bale oraz karta Passion and Pride. I nie wiem, czy zauważyliście, ale jeżeli ułożycie karty tak, w ten sposób, to tutaj, gdybyście chcieli to złączyć, to zobaczcie, złączyłem te dwie karty i powstał obrazek, stadion.
A więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Do zobaczenia, cześć!